Yo, cześć, siemaneczko, z tej strony Jurek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I yy, to będzie taki odcinek niezbyt długi, bo zaraz będę nagrywał z kuzynem i powiem tylko tyle. Yy, mam swoją starą nazwę w Minecrafcie, naprawdę. Yy, tak, jak widzicie, wchodzę sobie w katalog, nie? I wchodzę w kiłdze, nie? Wyłowiłem po pierwsze Tiger Sharka, ryba miecz to już wiecie, mogę wiecie, ale widziałem mawa, mawa. Jak wiecie, łódki tu kosztują tyle już mi zostało, a wędki to tyle mi wędek zostało. I no, żadnych wędek mi nie zostało. A nie pytaj, i właśnie tego mawa chciałem wyłowić. I nie mogłem, bo musiałem go szukać pół godziny. I no i no i nie wyszło. Uciekł. Można powiedzieć, uciekł. Eee, ale za to dziś będziemy sobie polować na mogę. Dawno w ogóle nie było odcinków, e, bo byłam na wakacjach i nie było czasu. E, I po pierwsze, widzowie, miałem wrzucić film, ale się nie udało, bo niechcący nagrałam na słuchawkach. Tak, i nie było dźwięku i, i jakbym go wrzucił, to każdy by pisał: łe, Julek, dlaczego ty, coś takiego się dzieje? A, a, bo... E, e. I powiem, o co ten odcinek chodzi, bo na przykład jak Filip nagra, to może wam to pokażę. I e, widzowie, jak nie wiecie, nie mogę się dołączyć do Filipa, nie wiem dlaczego. Ehm, a więc ten, no widzicie, nie mogę dołączyć do Filipa. I powiem wam se sekret, Filip jest nubem, naprawdę. Jak poza, od poza odcinkiem yy, na jego kanale robił rzeczy, że budował dom z dirta. I on mnie zmusza, zmusza żebym y, mieszkał w domu w dirta. A no! I ja nie pokazałem, pokazałem, ja mam mega haki light belba. No. A nie, mega haka sobie nie kupię. Ale za to light belba mogę. A więc to nie jest żart. Nie gram! Hmm, jest. W ogóle poza odcinkiem sobie gram, grałem i dlatego mam tyle pieniędzy, matko. Ile ja tracę na to pieniędzy. Mówię, o, siedem tysięcy nawet. No dlaczego akurat siedem tysięcy to wiem, trochę to jest, ale nie aż tak dużo. Dla początkujących to jest y, jak, y, nie wiem, jak y, zbawienie, ale dla mnie to Wiem. Lekko nic. O matko. Jeszcze się zagadałem. I ryba mi <laughs> spadła z wędki. Ale ta ryba... W ogóle kuzyn mówi, że ta ryba jest zła, bo ona mu cały czas zabierała ryby. Dziękuję. Grampuś na obiadeczek. Zawsze coś. I tak teraz. H. H. Light bulb. I nie wiem. Bomba. I płyniemy. Płyniemy. Ja nie pytajcie, dlaczego ja te, ja w ogóle teraz tylko łowiłem tutaj, bo jakby tam nie było małych ryb i tylko na raz to miałem. Tak tu gdzieś, o. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O nie, to, to było stado za trzydzieści ileś tysięcy. Nie! Ale przegoniłam. Ale przegoniłam. Nie, no i ten mi wziął. Ale dobra, chociaż patrzcie, co zrobimy. O matko, te ryby są wkurzające. Dobrze, widzowie, na tym zakończymy odcinek. Pozdro!